Wpadli do sadu. Chyłkiem przesunęli się pod obwisłymi gałęziami i prędko, trwożnie, niby spłoszone jelonki, wybiegli za stodoły w omroczałe śniegi, w noc bezgwiezdną i w niezgłębioną cichość pól przemarzłych. Przepadli w nocy. Zginęła wieś, umilkła nagle wrzawa ludzka. Porwały się nawet najsłabsze odgłosy życia, że zapomnieli wnet o wszystkim i ująwszy się w pół, przywarli mocno do siebie, biedro w biedro, przychyleni nieco, radośni, a strwożeni, milczący, a pełni rozśpiewania. Lecieli ze wszystkich sił w cały ten świat, mądrością siną zasnuty i milczeniem. Jaguś, co? Jesteś to? Zaśby nie. Tyle jeno rzekli, czasami przestając, aby odetchnąć. Zapierało im głosy trwożne bicie serc i potężny krzyk radości przytajonej. Zaglądali w siebie co chwila. Oczy przeświecały się nawzajem, niby upalne, nieme błyskawice. A usta spadały na się z piorunową mocą i z takim głodnym, pożerającym ogniem, że zataczali się z upojenia. Tchu brakowało, dziw serca nie rozpękły. Ziemia usuwała się spod nóg. Lecieli jakoby w ognistą przepaść i rozglądając się ślepymi od żarów oczyma, zrywali się wnet z miejsca i znowu biegli. Ani wiedząc dokąd i kędy, byle dalej, choćby w samą najgłębszą noc, aż tam, w te zwite kołtuny cieniów.
Jeszcze staje, jeszcze dwa, dalej, głębiej, aż wszystko zginęło z oczu. I świat cały, i sama pamięć o nim, aż przepadli całkiem w zapamiętaniu, jakoby we śnie nieprzypomnianym, a jeno przez duszę widzianym, jakoby w tym śnie cudownym, śnionym na jawie tam, w kłębowej izbie. Przed chwilą zaledwie, że tonęli jeszcze w świetlistej smudze cichych, mistycznych powiadań, że jeszcze pełni byli dziwów i zjaw onych, że jeszcze te przyśnione baśniowe moce otrząsały na ich dusze cudowny okwiat oczarowań, trwóg świętych, zdumień najgłębszych, uniesień i nieutulonych tęsknic. Nie bojasz się, Jaguś? Co? Tyć bym za tobą poszła. W cały świat. Na śmierć. Szepnęła z mocą, tuląc się do niego zapamiętale. Czekałaś to na mnie? Zapytał po chwili. Jakże? Kto ino w sienie wszedł, to aż me podrywało. Potom przecież jeno poszła do kłębów. Po to. Myślałach, że się nie doczekam.